Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Sieciun, witam Was w moim nowym projekcie Encyklopedia Hipertrofii. Dzisiaj pogadamy sobie na temat wpływu czasu pod napięciem na ilość powtórzeń preferowanych w danych ćwiczeniach, w danych wariantach ćwiczeń. Zaczynamy. Zauważcie, że w ruchach takich globalnych, wielostawowych, na wolnych ciężarach najczęściej preferujemy zakres od jednego do pięciu, na przykład w przysiadzie, w ruchach natomiast izolowanych, takich jak wyprosty na maszynie siedząc, tutaj będziemy zdecydowanie bardziej preferować te wyższe zakresy, od powiedzmy dziesięciu do nawet dwudziestu ruchów. Teraz dlaczego mamy takie tendencje, jeżeli chodzi właśnie o wybór powtórzeń w tych właśnie konkretnych rodzajach ćwiczeń? Zauważcie, że w przypadku ruchów globalnych, wielostawowych, takich jak właśnie przysiad, ten dystans od pełnego wyprostu do pełnego zgięcia, po prostu, po prostu ten cały zakres ruchu jest bardzo długi, on naprawdę długo trwa. Zauważcie, że jak opisujemy tempo dla powiedzmy takiego siadu, to ta łączna ilość sekund na jeden ruch nawet często wynosi około sześciu sekund, więc jest to naprawdę dużo na samo jedno powtórzenie. Oczywiście możemy też to zrobić dużo szybciej, bądź jeszcze nawet wolniej. Tutaj oczywiście możemy sobie to tempo dostosować, jednak sama podstawa takiego, wiecie, płynnego ruchu, no w przypadku siadu jest dużo dłuższa, nawet dwa razy dłuższa niż w przypadku takich wyprostów nóg na maszynie siedząc. I teraz właśnie z tego powodu my najczęściej w ruchach wielostawowych wybieramy po prostu te zakresy siłowe, ponieważ w przypadku wyższych zakresów bardzo często limiterem nie jest nawet sama nasza siła, lecz wytrzymałość. Tutaj ten właśnie pobór tlenu. Zauważcie, że, zauważcie też, że siad jest naprawdę ciężkim ruchem. Tutaj stoimy, musimy ten ciężar cały czas trzymać na plecach. Musimy pilnować tego, aby się nie przychylić ani w jedną, ani w drugą stronę. W przypadku takich wyprostów nóg na maszynie siedząc, jesteśmy w pełni, że tak powiem, zabezpieczeni. Wykonujemy tylko ruch w jednym stawie, w stawie kolanowym. Dlatego właśnie tutaj dużo łatwiej jest nam wykonać po prostu więcej powtórzeń i faktycznie ten mięsień spompować. Dlatego generalnie przyjęło się, że w ruchach globalnych wykonujemy po prostu mało powtórzeń w tych takich zakresach bardziej siłowych, a w ruchach izolowanych wykonujemy tych ruchów więcej i jest to właśnie spowodowane po prostu tym głównie czasem pod napięciem, tą skomplikowanością danego ruchu, tą całą jego złożonością. Tak to wszystko wygląda. Widzimy się w kolejnym wideo, mordeczki. Siła z Wami.